Pani Małgorzato, no ogromne gratulacje, fenomenalna energia. Ja bawiłam się świetnie. Skąd Pani czerpie taką siłę, taką witalność?
Ja myślę, że ta muzyka jest taka energetyczna, w związku z tym poddaję się po prostu, daję się ponieść muzyce.
Jak samopoczucie podczas wakacyjnej trasy, no i przede wszystkim dzisiaj w Elblągu?
Elbląg mi się kojarzy raczej z wakacjami, to już są te rejony wakacyjne, prawda? No wakacje w tym roku bardzo pracowite, więc ja o wakacjach w letnich miesiącach raczej nie myślę. No chyba że jestem w Elblągu i skojarzenie nasuwa się samo.
Ja pamiętam, że ostatnio miałyśmy przyjemność rozmawiać podczas press junketu w telewizji polskiej w związku z programem The Voice Senior. I czy może coś wiadomo, czy w tym roku również pani zasiądzie w fotelu jury?
W tym roku nie zasiadam w fotelu jurora. Zobaczymy, może w przyszłym roku, nie mam pojęcia. Ja w tym roku mam bardzo pracowity sezon.
A co się pani podobało w tym programie?
Ja myślę, że te emocje i to, że taka prawda, która z tego płynie, bo to rzeczywiście i mało agresji, bo w tych programach bardzo często jest, to jest coś tak, jest konkurencja silna, agresywna taka dość. A tutaj jest w związku być może ma to związek z wiekiem i tutaj jest taka prawda. I to się dało wyczuć na scenie. Oczywiście, że konkurencja była, ale zupełnie inna. Fajny był to program, naprawdę jest to fajny program.
A jak pani myśli, kogo by pani obsadziła w roli jury?
Ja myślę, że na pewno, ja szczerze powiedziawszy nie wiem, jaka jest obsada jury w tym roku, w tej edycji najnowszej, ale na pewno zostawiłabym Piaska, bo jest genialny. A poza tym jest tylu artystów, którzy mogliby zasiąść w fotelu jurora. Nie wiem. Nie mogę powiedzieć, nie mogę wymienić trzech innych, ponieważ jeszcze 30 innych mogłabym wymienić.
No to prawda, to prawda, a nie chcemy nikogo pominąć, ale Piaska bardzo serdecznie pozdrawiamy, ja też lubię z nim rozmawiać.